Cześć wszystkim, tu Magda. Czas na przegląd nowości włosowych Curly Hair News numer osiem. Teraz jest najlepszy moment, aby nagrać odcinek z tej serii, dlatego że na polskim włosowym rynku jest totalne oblężenie nowości. Postaram się Wam to wszystko, mam nadzieję wszystko przedstawić i nie ma co przedłużać, bo ten odcinek może być długi. Ja wszystko skrupulatnie spisałam w dokumencie, będę robiła przegląd z telefonu, można tak powiedzieć. I zaczniemy od marki Anwen. Nowość. Naturalna maska wygładzająca bez silikonów. Jest to tak zwana maska bankietowa. Może kojarzycie maski do twarzy. Teraz jest, jest też maska do włosów. Na wielkie wyjścia powinna dać efekt wow. Dobra, może trochę się przekręcę w sumie na tą stronę. Nazywa się Nothing Silly, kosztuje trzydzieści dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć za dwieście mililitrów pojemności. W składzie mamy estry masła shea, jest pochodna oleju kokosowego, naturalny olej babasu oraz nasion brokuła. I te wszystkie składniki to są roślinne alternatywy, które działają jak silikony. I jest to świetna sprawa, bo mają one wygładzać włosy i dodawać blasku. Mamy inulinę, która jest probiotykiem, dogłębnie nawilża włosy. Są też lekkie proteiny pochodzące z warzyw. No ta maska jest bardzo przyjemna i już widziałam pierwsze recenzje u osób, które mają proste włosy i jest totalny szał na głowie. Dajcie znać, czy macie ochotę wypróbować ten produkt, czy może już jesteście po i macie jakieś zdanie na jego temat. Jestem bardzo, bardzo ciekawa. Przejdźmy do kolejnych nowości, a właściwie trzech. I będą to trzy sera. Mieszkając przy torach. I przejdźmy płynnie do marki Hairy Tale Cosmetics. Mamy tu trzy sera. Mamy tak, ochronę serum do końcówek i do olejowania Liquid Gold, odżywcze serum do końcówek i do olejowania, Merhair, lekkie serum do końcówek i do olejowania.
Malinois.
Tutaj też są naturalne alternatywy silikonów, ale przede wszystkim te olejki mają odżywiać. W sumie we wszystkich tych olejkach mamy ten Rep Hair, czyli biomimetyczną cząstkę ceramidopodobną. Za jedno serum należy zapłacić pięćdziesiąt pięć złotych i każde z nich ma pięćdziesiąt mililitrów pojemności. Tak jak powiedziałam, mogą być używane na cztery sposoby. Do olejowania, jako serum do końcówek, jako dodatek do maski lub odżywki, jako taki booster i spa dla włosów, czyli takie olejowanie na podkładzie, czyli nakładamy odżywkę i na to wybrany olejek. Marka Roskosh przyszła z nowościami wiosennymi i przede wszystkim jest to najnowszy projekt, czyli opaska z supełkowym wiązaniem. Przepięknie wyglądają Te opaski bardzo oryginalnie i bardzo ładnie. Pojawiły się też opaski usztywniane, scrunchie, scrunchie z uszkami. E, warto sprawdzić ofertę, bo praktycznie każdy wzór jest przepiękny. I kolejna nowość od marki Olaplex. Tym razem pojawił się produkt numer dziewięć, e, czyli Olaplex number nine Bond Protector Nourishing Serum. E, i jest to takie serum, można powiedzieć, pierwszy produkt bez spłukiwania marki Olaplex. To jest coś ciekawego, zwłaszcza dla kręconych włosów, uważam. Za takie serum zapłacimy ponad sto złotych. Widziałam, że kwoty wahają się między sto dwadzieścia a sto trzydzieści złotych. I przeczytajmy, co tutaj mówi marka Olaplex o tym produkcie. Olaplex numer dziewięć to skoncentrowane serum ochronne, które ochroni wasze włosy przed wolnymi rodnikami. Zapewni termoochronę do dwustu trzydziestu dwóch stopni. Zapamięta naturalny kształt włosa, jednocześnie go stylizując. Kosmetyk ten nada waszym włosom blasku. Ułatwi rozczesywanie oraz zredukuje puch na waszych włosach. Olaplex numer dziewięć nie zawiera w składzie silikonów, ale oczywiście jak każdy cudowny Olaplex posiada swój opatentowany składnik, dzięki czemu odbudowuje wiązania mostków dwusiarczkowych w strukturze włosa, czyli ten składnik, który lubimy najbardziej. I to jest produkt, którego jestem naprawdę ciekawa. Może kiedyś będę miała okazję go wypróbować. I słuchajcie, i przejdźmy może od razu do Rossmanna, bo w Rossmannie to jest tyle nowości, że się w głowie nie mieści i tyle tak bardzo interesujących nowości. Zacznijmy od marki miya. Tą markę pewnie możecie znać, ponieważ mają oni sporo produktów do pielęgnacji twarzy i teraz wyszli z linią do włosów, która składa się z dziesięciu kosmetyków. I zaczniemy od odżywki myjącej do włosów All in One. Ten produkt bardzo mnie ciekawi. Jest to składowo łagodny kołoż. Powinien się pienić, ale też być dość odżywczy. I przez to mega, mega mnie interesuje. Będę musiała go przetestować, bo jestem ciekawa, czy będzie fajnie wyśrodkowany, czy będzie bardziej w kierunku łagodnego szamponu. Na początku składu są emolienty i gliceryna, następnie niejonowy łagodny detergent. Jest on w towarzystwie kokamidopropylbetainę. Mamy też detergent kationowy, olej moringa, wyciąg z wąkroty azjatyckiej, jest masło shea, olej awokado i sok z aloesu. Kolejny produkt, nawilżająca odżywka maska trzy w jednym. Produkt pechowy, również bardzo mnie interesuje, bo mamy emolienty, olej z otrąb ryżowych, emolient tak zwany Squalan Light, wyciąg z wąkroty azjatyckiej z moringa.
Jest gliceryna oraz to, co moje włosy uwielbiają najbardziej, czyli proteiny w postaci aminokwasów. Jest ich kilka w składzie, więc no z chęcią wypróbowałabym tą odżywkę, zwłaszcza na pierwsze O, z racji tych aminokwasów. Bogata odżywka maska do włosów dwa w jednym. Jest to skład humektantowo-emolientowy. Mamy emolient, olej ze słodkich migdałów, glicerynę, olej winogronowy, ekstrakt z liści drzewa moringa z wąkroty azjatyckiej, jest olej słonecznikowy, awokado z wiesiołka. Jest również dość interesująca. I ciekawa jestem, jakie bym miała wobec niej odczucia na moich włosach, dlatego że gliceryna jest dość wysoko w składzie. Lekka odżywka do włosów bez spłukiwania. Jest to produkt pechowy i jest on w sprayu. Po wodzie mamy emolient, tak zwany Squalan Light. Jest też woda kokosowa, nawilżający propanediol, masło shea, wyciąg z wąkroty azjatyckiej, pantenol, olej moringa, gliceryna, arginina, czyli aminokwas. To, co lubię najbardziej. Jest to ciekawy produkt, jako na przykład odżywka bez spłukiwania. Powiem Wam, że bardzo mi się podoba to, że marki wchodzą na ten rynek włosowy i mają też coś swojego do przekazania, coś ciekawego, pokazują nie, że wiecie, ciągle to samo. Kolejny produkt, serum do włosów All in One. Jest to serum pechowe. I co ważne, no ono zawiera sok z aloesu, glicerynę, są też aminokwasy, wyciągi różne i moim zdaniem może być to super produkt jako booster. Nie jako typowo do końcówek, tylko właśnie jako dodatek do odżywki czy maski. Bo u mnie przy moich wysokoporach na końcówki ten produkt raczej by się nie sprawdził właśnie z uwagi na te humektanty i proteiny. U mnie to raczej, wiecie, albo same emolienty, albo właśnie z silikonami. I krótki opis szamponów marki miya. Pierwszy szampon peeling enzymatyczny. Jest to średnia moc działania w kierunku łagodnej moim zdaniem. Posiada w składzie złuszczającą papainę i zawiera kokamidopropylbetainę dla osób, u których ten składnik mm, uczula. Lekki szampon odświeżający do włosów. Powiedziałabym, że jest to średnia moc działania, bo zawiera mocniejszy detergent w towarzystwie kokamidopropylbetainę, który osłabia jakby działanie tego mocnego detergentu. Jest też wyciąg z liści drzewa moringa, z wąkroty azjatyckiej, nawilżająca betaina, regenerująca inulina. I mamy też bogaty szampon pielęgnacyjny. I według mnie jest to średnia moc działania i tak samo zawiera mocniejszy detergent, ale też w towarzystwie kokamidopropylbetainę, który jest łagodnym detergentem i przez to też on osłabia działanie tego pierwszego. Tutaj również mamy wyciąg z liści drzewa moringa, z wąkroty azjatyckiej, z owsa i mamy nawilżający pantenol. No i jest też jeszcze suchy szampon marki miya. Jest to puder do stylizacji włosów dwa w jednym. I wiecie, ja osobiście nic nie mam do tych produktów. Ja generalnie nigdy ich nie używałam, dlatego że ja, moja skóra głowy jest z natury sucha. Nigdy nie miałam problemu z nadmiernym przetłuszczeniem, ale uważam, że jeśli chcecie używać tego typu produkty, to przede wszystkim no nie stosujcie ich nadmiernie, tylko może w takich sytuacjach, wiecie, kiedy naprawdę już nie macie wyjścia I przede wszystkim, jeśli korzystacie z takich suchych szamponów, tym bardziej nie zapominajcie o regularnym peelingu skóry głowy. I naprawdę linia marki miya jest bardzo ciekawa do włosów. Jedyne, czego mi brakuje, jeśli chodzi o kosmetyki do włosów, to takiego normalnego emolientu. Bez żadnych humektantów, bez żadnych protein, tylko taki czysty, ciekawy emolient. I słuchajcie, im dalej w las, tym więcej ciekawych produktów. Kolejna marka Wierzbicki i Schmitt. Oni wydali sporo produktów do włosów, ale mnie zainteresowały dwa właśnie do stylizacji, do loków. I one mają naprawdę ciekawe składy. Pierwszy krem do loków i fal, kontrola kształtu. Jest to pechowy produkt. Po wodzie jest nawilżający propanediol, masło mango, masło shea, olej z nasion drzewa orzechowego kukui, olej konopny. Mamy P V P, czyli polimer utrwalający włosy, często stosowany w stylizatorach do włosów. Mamy wyciąg z lnu, szałwi, hydrolizowane proteiny grochu. Ciekawy produkt. Jestem ciekawa, czy będzie coś utrwalał, bo jednak te, ten P V P jest bardziej w środku składu. Jak nie, no to pewnie będzie bardziej jako odżywka bez spłukiwania, ale mimo wszystko jestem bardzo ciekawa tego produktu. A drugi to jest żel do loków, do fal, aktywacja skrętu. No i tutaj zdecydowanie może być utrwalenie. Mamy nawilżający propanediol, ale potem od razu mamy polimer P V P, mamy ekstrakt z lnu, szałwi i tak dalej. I ten duet, krem i żel, może być całkiem ciekawy, a jak nie duet, to ten żel. Może mam przetestować coś z tego, dajcie znać. Kolejna marka Syoss. Ja nie wiem, co tu się dzieje, słuchajcie, bo tutaj marki naprawdę przestają wszędzie dodawać ten alkohol denat, który właśnie często, no, przy częstszym mm, stosowaniu, jak jest wysoko w składzie, no może przesuszać te loki, zwłaszcza takie wysokopory, no nie? A tutaj jednak, no, coraz mniej go jest. No i marka Syoss, tutaj mam wosk do włosów Max Hold Wax. To jest taka cięższa artyleria, bo ten skład, mimo że nie ma, wiecie, alkohol denat, to i tak jest bardzo konkretny, ale też bardzo mnie ciekawi. No nie każde włosy polubią ten skład. W powodzie jest wosk pszczeli, wazelina, utrwalający polimer P V P. Dalej w składzie mamy do tego jeszcze parafinę, jakby było mało. I mocno mnie kusi, aby nagrać z nim też jakiś może test na żywo. Dajcie znać. No jak wiadomo, nie u każdego ten skład się sprawdzi. Przy wysokoporach moim zdaniem najbardziej może się sprawdzić, ale kto wie, może będzie kompletną klapą, nie wiem, ale jestem bardzo go ciekawa. I drugi produkt marki Syoss, Curl Control, pianka do włosów podkreślająca loki. I jest naprawdę również bardzo fajny skład, piankowy typowo. Mamy polimer utrwalający, nawilżający glikol propylenowy, surfaktant kationowy, pantenol po zapachu. Jest to skład krótki i konkretny.
To też może być bardzo ciekawa pianka. Kolejna marka Schwarzkopf Taft, fluid do wszystkich rodzajów włosów cztery w jednym i kilka słów od producenta. Bez widocznych śladów i obciążenia włosów, zapewnia uczucie gładkich i nawilżonych włosów, nadając im naturalny połysk. Pomaga chronić przed wysuszeniem. I mnie bardzo ciekawi również co? Oczywiście skład. Mamy wysoko w składzie polimer P V P utrwalający, następnie silikon zmywalny wodą, glicerynę i zastanawiam się, jak on by się sprawdził do stylizacji, bo jest bardzo, bardzo kuszący, a właściwie w opisie od producenta nie ma ani słowa o stylizacji, więc kto wie. Poszerzył się asortyment marki Anwen na półkach w Rossmannie, ponieważ możemy znaleźć teraz również szampon Hair Me More o średniej mocy działania, ja go bardzo lubię. Jest też boska, boska wcierka rozgrzewająca Grow Me Tender, która jest totalnym hitem. I teraz przejdźmy do kolejnej większej linii produktów do włosów, również marka yope, która już wcześniej miała jakieś produkty do włosów, ale teraz one są takie konkretniejsze, powiedziałabym, i bardzo mi się podoba to, że yope ma w składach swoich kosmetyków do włosów takie mało spotykane oleje, masła, coś innego, coś nowego i interesującego. I yope wydało linię włosową składającą się z jedenastu produktów. Najbardziej zaciekawiły mnie maska do włosów zniszczonych. Jest to produkt pechowy, jest olej rycynowy, masło mafura, gliceryna, oliwa z oliwek, wyciągi, hydrolizowane proteiny kukurydziane, sojowe, pszeniczne. Jest to spory skład i bardzo ciekawy. Maska do włosów suchych, produkt humektantowy, emolientowy i mamy tu olej z nasion cebuli, masło bakuri, kwas mlekowy, glukonolakton, gliceryna, również bardzo, bardzo interesujące. No i jest też coś, czego nie do końca rozumiem. Dlatego, że mamy na przykład odżywkę do włosów z emolientami. I wiem, że etykieta nie sugeruje, że w składzie tej odżywki są tylko emolienty i jest to typowo emolientowy produkt, ale niestety taki konsument może tak pomyśleć, że skoro etykieta, na etykiecie jest napisane odżywka do włosów z emolientami, to tylko są tam emolienty, a tutaj jednak jest troszkę inaczej, ponieważ w składzie mamy faktycznie sporo emolientów i no skład generalnie jest bardzo spoko, ale niestety również jest w nim gliceryna i propanediol nawilżający. A to już sprawia, że ta odżywka jest emolientowo-humektantowa i mimo, że może właśnie marka miała dobre intencje, to jednak jest to delikatne wprowadzenie w błąd, bo tak właśnie myślę o tych konsumentach, którzy jednak czytają tą etykietę i jednak może przyjść im na myśl, że ta odżywka nie jest tak, że jest odżywką do włosów z emolientami, ale że jest to typowo emolientowa odżywka. Patrząc też na etykiety innych marek, no nie? Natomiast z emolientów z tej odżywki to mamy olej makadamia, z baobabu i różne ekstrakty. Kolejny produkt, odżywka do włosów z humektantami. Tutaj widzicie ponowna nazwa, ale tu faktycznie są humektanty. Jest gliceryna i propanediol. I tutaj już konsument wie, Że jest to odżywka i że jest ona z humektantami i one faktycznie tutaj są. A jak wiadomo, no, w odżywce z humektantami również na przykład mogą być emolienty. No i są emolienty, ale co prawda tych emolientów jest o wiele więcej w odżywce z emolientami, no nie? Kolejny produkt, odżywka do włosów z proteinami i ona jest pechowa. Z protein mamy hydrolizowane proteiny sojowe i ryżowe, mamy też glicerynę i emolienty, skwalan i olej z nasion rzeżuchy. Słuchajcie. Yy, mamy też szampony yope i są trzy. Do suchej skóry głowy, do przetłuszczającej się skóry głowy, do wrażliwej skóry głowy. Oceniłabym je jako średnia moc działania w kierunku łagodnej i wszystkie trzy zawierają kokamidopropyl betainę. Kolejna marka, kolejna nowość, Garnier Fructis i słuchajcie, mamy nowe hair foody. Cocoa Butter Hair Food. Jest to linia kakaowa. Szampon jest mocny, odżywka humektantowo-emolientowa, tak jak wszystkie poprzednie z serii Hair Food. Natomiast tutaj jest wyjątek, bo maska Cocoa Butter Hair Food jest typowo emolientowa. Nie ma gliceryny, tak jak w poprzednich hair foodach, co jest super moim zdaniem, że jest taka zmiana. No i jestem, ja w ogóle mam całą tą serię. Używałam tylko szampon póki co, oczywiście super doczyścił, jest mocny, ma S L S w składzie. Natomiast maska ma też w składzie, tak jak tamte hair foody, olej kokosowy. I moja ulubiona bananowa maska Hair Food, ja w niej nie czułam totalnie tego oleju kokosowego, jakiegoś takiego złego działania. Liczę, że w takiej kakaowej wersji też tak będzie i tak też przypuszczam. Śledźcie mnie na Instagramie, jak coś tam na pewno będę informować, jeśli ją użyję i jakie mam poczucie wobec niej. O, i to są też fajne dwa produkty. Marka Alterra. I mamy szampon i odżywkę do włosów kręconych. I nie wiem jak wam, ale mi zawsze szampony Alterra kojarzyły się z rypaczami. A tutaj szampon do włosów kręconych marki Alterra ma łagodną moc działania. Jest gliceryna, olej sojowy, masło shea, olej arganowy, makadamia. Są też proteiny, które mogą fajnie unieść włosy od nasady i są tutaj proteiny kukurydziane, pszeniczne i ryżowe. Natomiast odżywka do włosów kręconych jest również bardzo fajna. Typowo pechowa i mamy podobne składniki jak przy szamponie, tylko oczywiście nie ma tam detergentu w składzie odżywki. Są emolienty w postaci olei, gliceryna, no i proteiny takie same, które wymieniłam przy szamponie. Z Isany mamy olejek makadamia i pomarańcza. Jest to kolejny ciekawy olejek, tym razem oprócz silikonów mamy olej makadamia i olejek z neroli, czyli ze skórki pomarańczy. Wyobrażam sobie, że musi bardzo ładnie pachnieć. Kolejna marka, mówiłam wam, że tego dużo jest. Kolejna marka Hairboom. Jest to też marka kojarząca się raczej z pielęgnacją twarzy, ciała, a tutaj mamy linię do włosów. Jest to seria ryżowa Rice Rehab Składa się z sześciu produktów i w każdym z nich w składzie mamy sfermentowaną wodę ryżową. I dla mnie interesujące są przede wszystkim dwa produkty. Ryżowy enzymatyczny peeling do skóry głowy, jest tutaj kwas bursztynowy, złuszczająca papaina, sfermentowana woda ryżowa i składniki nawilżające. A drugi produkt to odżywczy olej z otrąb ryżowych. Jest to w sumie taka mieszanka, mieszanka olei i różnych ekstraktów, więc też bardzo ciekawy produkt. Oprócz tego w tej linii mamy maskę ryżową cztery w jednym, która jest humektantowo-emolientowa, szampon w piance, ma łagodną moc działania i zawiera koamidopropylbetainę i jest też woda ryżowa oraz płukanka ryżowa octowa, która ma zapewne nadać włosom połysku. Kolejna marka, Happy Pech. Nowa marka, jest to siedem produktów do włosów i interesująca jest maska do włosów w sprayu sześć w jednym. No śmieszne czasami są te nazwy <laughs> tych produktów, sześć w jednym. I nazwa jest dość nietypowa, bo mi ten spray wydaje się interesujący, bo zawiera wysoko emolienty w składzie. Jest też gliceryna i dla mnie ten produkt mógłby być spoko jako na przykład odżywka bez spłukiwania przy moich wysokoporach, no nie? Raczej nie jako maska, ale odżywka bez spłukiwania. No i kolejne produkty, tu już lecimy z typowym pechem i mamy odżywkę emolientową i zawiera ona masło mango, olej arganowy, oliwę z oliwek, olej ze słodkich migdałów i inne oleje i pod koniec składu jest jednak gliceryna, więc tak do końca nie jest ten skład emolientowy, ale plusem jest to, że gliceryna faktycznie jest gdzieś tam pod koniec składu i być może, nie mówię, że tak będzie, ale być może nie będzie aż tak odczuwalna na włosach. Co innego gliceryna pod koniec składu, a co innego gdzieś na środku lub na początku i produkt jest nazywany emolientowym, no nie? Kolejny produkt, odżywka proteinowa, jest ciekawa. Mamy hydrolizowane proteiny roślinne, pszeniczne oraz hydrolizowaną skrobię pszeniczną. Jest też olejek Maichang, o ile dobrze przeczytałam, i są ekstrakty. Odżywka humektantowa i również jest fajna. Są nawilżające gliceryna, pantenol, trehaloza, alantoina, jest też masło shea, więc też pozytywnie. I jeszcze jeden dla mnie ciekawy produkt to jest szampon normalizujący, dlatego że on ma średnią moc działania i zawiera też składniki nawilżające, takie jak gliceryna, pantenol. Są też hydrolizowane proteiny roślinne, pszeniczne, jest też mentol czy olejek z mięty zielonej. Kolejna marka SoFlow. Jest to sześć produktów i tutaj Turbo jest polecany wzmacniający booster do skóry głowy, który jest mocno nawilżający. Jest gliceryna, sok z aloesu, olejek z czarnuszki, skwalan, biotyna, inulina, alantoina, mocznik, więc same świetne składniki nawilżające. Oczywiście nie wszystkie, które tu wymieniłam, ale no alantoina, mocznik, To jest sztos. I według mnie interesujący jest też oczyszczający peeling trychologiczny, bo jest on kwasowy, zawiera kwasy A H glikolowy i jest też kompleks kwasów owocowych. Jest też nawilżający propanediol, gliceryna, pantenol, ekstrakt z palmy sabałowej. I kolejna marka, słuchajcie, już ostatnia, Farmona Radical. Jest według mnie tam interesująca trychologiczna wcierka, bo ma ona glicerynę, ekstrakt ze skrzypu polnego, z żeńszenia, biotynę, argininę, kofeinę i mocznik. I też jest enzymatyczny peeling oczyszczający, który zawiera papainę, ekstrakt ze skrzypu, bawełny, cynk i prebiotyk w postaci inuliny. Są też inne nowości innych marek, takich jak Only Bio, High Skin. Naprawdę jest tego sporo. Okej, słuchajcie, i to by było na tyle. Mam nadzieję, że przedstawiłam Wam wszystkie najważniejsze nowości na włosowym rynku. Mam nadzieję, że tego typu odcinek numer dziewięć pojawi się szybko, choć wiem, że no jednak co kilka miesięcy pojawia się taki rzut konkretny nowości włosowych, zwłaszcza no licząc tutaj Rossmanna. Oni co jakiś czas wprowadzają masę nowych produktów w konkretnym przedziale terminowym. Także co, ja zapraszam Was na mojego Instagrama, na mojego bloga, na moją grupę na Facebooku, Gwardia Curly Madeleine. Ja Wam życzę cudownego dnia. Jeśli macie oczywiście jakieś pytania co do tych nowości i tak dalej, a może o czymś nie powiedziałam, a jesteście ciekawi, co sądzę o składzie, to piszcie na dole śmiało, postaram się pomóc, a my widzimy się w kolejnym odcinku. Trzymajcie się, pa pa!